No. Hamulec, hamulec. Czekaj. No. Odpal go teraz? Aha, on jedzie.
Masz ubezpieczony ten motorek?
Tak, ubezpieczony.
No to dzwonimy na psy, pokażesz im, czy masz ubezpieczony.
Czekaj, tylko mnie puść, chłopie, i pogadamy. Dziękuję, odejdź proszę. Normalnie się zachowujemy, ja go sp- zgaszę. Odsuniesz się ode mnie, ja go zgaszę.
Nie, nie odsunę się. Dostaniesz trąbę i tak się to skończy. Wypierdalaj stąd. Jeszcze raz cię tu, na tym placu widzę.
Dobrze.
Day, the music died. So bye bye, Miss American Pie. Drove my Chevy to the left.
Nigdy się nie zatrzymuj. Za wszelką cenę się nie zatrzymuj, wiesz? No. Dużo gazu, dużo gazu. No, prawie. Prawie. Jeszcze to, jeszcze to, dajesz, dajesz. No. Jest. No, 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 no. <laughs> Siadaj, jedzie. Dużo gazu. I dociążaj przód. Dociążaj przód. Dawaj, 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 dawaj. No, no, prawie. Teraz w lewo, w lewo, tu, tu, tu. Dużo gazu, dużo gazu. Aha, czekaj. No jedziesz, jedziesz. No, Nie no.